Nasze życie jest podobne do drogi, na której mamy różne nawierzchnie. Czasem jest prosta droga, czasem jest pełna zakrętów, czasem jest wyboista. Ale dzięki wierze możemy wszystkie te trudności pokonać. Ludzie pytają mnie, czy sutanna i kask motocyklisty, jeszcze rajdowca, się nie gryzą. Uważam, że nie. Raczej się dopełniają, choć nie jest to sytuacja na pewno powszechna. Ale w jednym i drugim przypadku mamy odwagę, zaufanie i wiarę. Odwagę, żeby wyruszyć, zaufanie do siebie, że mogę to zrobić i wiarę, że jest to możliwe. W kościele uczę o wierze, a na motocyklu jej doświadczam. W każdej sekundzie czuję, że nie wszystko zależy ode mnie i wtedy ufam Bogu. Kiedy ruszam, czuję wolność, ale też ogromny respekt, bo do życia i do jazdy trzeba mieć respekt. Nie zawsze idziemy pełnym gazem, czasem się przewracamy, upadamy, ale potem wstajemy i jedziemy dalej, tak jak w życiu. Ludzie widzą prędkość, błoto, a ja widzę i czuję coś więcej. Radość z jazdy i poczucie spełnienia.
I na zakończenie za świętym Pawłem możemy powiedzieć: w dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiarę ustrzegłem. Szczęść Boże na motorze.